Waligórska wyprostowała się i z coraz większym zainteresowaniem przyglądała się przemawiającej do niej postaci. To ty, Tomeczku? Spytała wreszcie niepewnie, wyciągając bojaźliwie rękę. Dotknęła go i natychmiast obejrzała dłoń. Była cała. Tak, ciociu, to ja, Pchełka. Ciocia mnie nie poznała, bo jestem przebrany. A dlaczego przebrałeś się w moje rzeczy? Bo one są takie nadające się. Jakie? No mówię właśnie, że ja nie kłamię, bo przecież nie śmiałbym cioci kłamać. Mama zawsze mówi, że choć ja jestem urwis, ale zawsze prawdę mówię. Zaraz, zorientowała się jednak kobieta. Ty mi tu mówisz, że prawdę mi mówisz, no. A ja ci wierzę, tylko powiedz mi tę prawdę. I jaką prawdę? Próbował jeszcze udać Greka Pchełka, ale widać było, że tym razem nie pomoże mu żaden wykręt. Zwłaszcza że Klępa dostrzegła właśnie pozostałe zjawy, ciekawie spoglądające przez uchylone drzwi. Co to ma znaczyć? Spytała Waligórska, już pewna swego, ruszając w stronę drzwi. Bo to jest, ciociu miła, takie przebranie, które... Które co? Myślał rozgorączkowany Pchełka. Które pomoże złapać przestępcę? A nie mogę tego powiedzieć, no. Że też musiała nas nakryć. A za pół godziny musimy już wyjść, nawet wcześniej. Co za bezsensowna sytuacja. Coś trzeba wymyślić, żeby jakoś wytłumaczyć to przedstawienie. Chwila! Przedstawienie? Przedstawienie! Mam występy, teatr, mam! Jest to przebranie na przedstawienie. To była nasza niespodzianka. Nie mówiliśmy cioci, ale my przez te kilka dni przygotowywaliśmy się do przedstawienia dla dzieci z kolonii, która tu niedaleko mieszka. Kolonia? Przecież tu nie ma nijakiej kolonii. Tak, oczywiście, ale wie ciocia, tu nad jeziorem są harcerze i do nich przyjechali inni harcerze, tacy mali, z młodszych klas. To te zuchy. A tak zuchy, zuszki, ze zuszątka malutkie i dla nich będziemy przedstawiać, bo ci harcerze są bardzo mili i prosili nas o przysługę. Klępa pokiwała głową i wepchnęła chłopców do domu, bo zbliżała się grupka wczasowiczów. Kiedy weszli do obszernej kuchni, kobieta nastawiła czajnik i zwróciła się do chłopców. To wy macie taki talent aktorski, że to aż występować możecie?
Tak, ciociu, jesteśmy podporą kółka teatralnego w szkole. Graliśmy we wszystkich znanych sztukach. A? I w Romeo i Julii, i w Panu Tadeuszu, i w Panu Kracym. W czym? No, wielu jeszcze innych i dlatego zaproszono nas teraz. Mimo tak przekonywujących słów, Klempa nadal patrzyła na nich podejrzliwie. Ale czy koniecznie musicie zabierać wszystkie moje ubrania? No ależ ciociu, no nie wszystkie. No i jak grać bez to znaczy charakteryzacji oczywiście, ciocia sama widzi. Klempa wydawała się już udobruchana. Nie zacznie chyba gryźć. I rzeczywiście nie zaczęła. Zadała tylko jedno małe pytanko. No a w jakiej to sztuce gracie? Zapadła cisza. W jakiej sztuce? Co za idiotyczne pytanie. W sztuce fotografia złoczyńcy. No ale ta sztuka jest tajna. Co więc powiedzieć? Pchełka powiódł wzrokiem po przerażonych minach kolegów. Spojrzał na zielony płaszcz Jacka, potem na czerwony kapelusz Pucka. Czerwony Pucek. Czerwony pucułek. Co? Czerwony? Czerwony kapturek, ciociu. A, czerwony kapturek. I ty go zapewne będziesz grał. Tak, ciociu. Nie, nie, ciociu. Kapturkiem będzie Pucek, bo on zna tę rolę doskonale i jest już przecież ucharakteryzowany. No, a ty będziesz wilkiem. No, nie, nie, też nie, nie. Ja będę babcią, a wilkiem kurza twarz, bo ma okulary. Pchełka zdał sobie oczywiście sprawę z bezsensowności tego, co mówił, no ale co mógł poradzić? Według niego wilki tym różnią się od babć, że łażą po lesie w czarnych okularach, a babcie biedne nie. Niech i tak będzie, tylko niech mają już święty spokój.